Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. E, dzień drugi próbnego parowania w rozpłodzie. Może na początku powiem o karmie i nie żebym się wymądrzał, czy, czy, czy próbował jakichś porad udzielać, bo, bo nie czuję się osobą, że tak powiem, kompetentną. No ale to napisało w, w komentarzach pod ostatnim filmem dwóch, podejrzewam, młodych hodowców, jakich karm teraz stosować, czy w rozpłodzie, czy, czy przed rozpłodem. No to powiem, co ja u mnie stosuję. Ta karma, co jest w karmiku, to jest karma zimowa. I to jest karma zimowa z mrowcy. I ogólnie co powiem, według mnie lepsza by była teraz karma R L K, żeby ich, taka mocniejsza, żeby ich pobudzić, te gołębie. No ale no na zakupach ostatnio byłem i, i kupiłem zimowo i, i uniwersalną na razie. Ona w tej uniwersalnej jest trochę więcej tam kukurydzy ich strączkowych. No według mnie, u mnie, no to wystarczy w zupełności, no bo ja uważam, że jeżeli gołębie są sto procent zdrowe, no oczywiście ja tego nie wiem, no nie badałem gołębi, ale no dba się o to. Cały czas ta ziołowa suplementacja idzie, zakwaszacze, probiotyki. Także myślę, że u mnie nie jest źle. I dlatego tamtej karmy jakoś specjalnie nie wzmacniałem. Jest ta karma zimowa z dodatkiem uniwersalnej. No ale ogólnie, ogólnie lepsza by była rozpłodowo-lotowa. No, co według mnie ważniejsze jest w łączeniu gołębi, no to mi się wydaje, że te wstępne parowania są dobre. No bo jakby nie było. No i pogoda. Nic nie ma lepszego jak, jak słońce. No bo wczoraj jak to słońce tu zajrzało, to dosłownie gotowało się w tym gołębniku. No i, i na przykład ta para, para, mówię para, łączę ich. No ale wczoraj były połączone pierwszy raz, no i już widzę, sparowały się. O, ta czerwona samiczka w, w zeszłym sezonie była połączona z tym niebieskim samczykiem.
No a poszły elegancko w parę wczoraj z tym ciemnym. Ten ciemny dał mi gołąbka w połączeniu z tą białą samicą, takiego gołąbka, który na ostatnim locie usiadł pierwszy u mnie. A ta czerwona samica z tym samczykiem dała mi gołąbka, który usiadł pierwszy na czwartym locie. Także, no nie wiem, zamieniłem, a, a ten połączony jest z białą, bo ten już w połączeniu z dwoma samicami dał mi białe gołębie, także coś mocno odbija z białego koloru. No ale mniejszą większość. Według mnie dużo, dużo ważniejsze są też no, stan zdrowia i, i po prostu te wstępne parowania. Żeby te gołębie się poznały wcześniej przed tym docelowym parowaniem. No, większość tych gołębi się połączy, że tak powiem. O tutaj, tutaj jedynie co te gołąbki mi robią problem, bo samiczka coś nie bardzo ma się ku temu samczykowi, no to wziąłem taką przegrodę, zrobiłem. Samczyk sobie tutaj grucha, patrzą się na siebie, poznają się. No, także będą te gołębie jeszcze tak dzisiaj i jutro. Najgorzej oczywiście z tymi gołębiami rocznymi, no bo one to jak się ma, że tak powiem, takie późne po wdowcach, no to wiadomo, te gołębie jeszcze nie są tak dojrzałe, tak jak o tutaj te dwa gołąbki. Nie są jeszcze może na tyle dojrzałe, żeby tak szybko w parę iść. No ale do wody witamina S z selenem jest dawana. Nie w ten weekend, to w kolejny się połączą. No ogólnie co powiem, yy, właśnie jak już tak biorę się za to doradzanie, no to, to, to według mnie w tym okresie to jakiś zestaw witamin, witamina S z selenem, probiotyk i minerały. Według mnie to jest najważniejsze. No i karma, no i zdrowie. To jest stara para z zeszłego roku. No nie chciałem ich zmieniać. Tu jest nowe łączenie. No ogólnie o te też połączyły się ładnie, bo dosłownie trwało to dwie minuty wczoraj. I już od wczoraj są otwarte.
To jest stara para. Dużo młodych mi z tej pary zostało, także nie zmieniałem. No tutaj, tutaj ten czerwony jest synem takiego gołąbka, który zrobił pierwszy konkurs z trzystu pięćdziesięciu, ale już nawet nie chodzi o to, tylko tutaj rodzina leci, bo córka jego ojca jest matką o tej samicy. A jej matka znowu ro-, zrobiła pierwszy konkurs jako roczna z maratonu. No, także tak to wygląda. Tutaj samiczka w ręce rakieta. Zobaczymy, co to z niej będzie. A samczyk to drugi lotnik roczny okręgu. Mój tegoroczny zakup. Po dwóch oryginałach łepuch. Zobaczymy. No, nie zawsze as. Nie zawsze as da asa. O, wracaj się do siebie. Także no, tyle, tyle z gołębnika, że tak powiem. To też stara para. No, zostało mi z tej pary kilka gołębi z zeszłego sezonu na, na, na roczne. Zobaczymy, będziemy testować. No, a tutaj takie gołąbki, które po prostu y, mam w sumie chyba cztery czy pięć wolnych samic. No, zobaczymy, jak w lotowym będzie, jak te gołębie się podobierają w lotowym. Jak tam będzie brakować samiczek, to po prostu stąd się dorzuci. Resztę, resztę się po prostu rozda i tyle. No dobrze, słoneczko zagląda przez okno, dobrze jest. Nie przedłużam. A jeszcze może bym tu tak pokazał.
Tu będziemy sprawdzać teorię aklimatyzacji, bo, bo celowo zostawiłem sobie tą samiczkę późna z zeszłego roku. Czy, czy lepiej będą lecieć z niej niż z jej rodziców, czy nie? I, i ogólnie tutaj jeszcze jest zostawiony drugi też późny gołąbek do rozpłodu. No też będziemy testować, czy po prostu już te gołębie wychowane tutaj na tym nowym miejscu dadzą lepsze potomstwo niż rodzice. Czas pokaże. No dobra. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.